Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na aktualności wieczorne. osiem miliardów czterysta milionów złotych to przyszłoroczny budżet Śląskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Płatnik podpisał już z placówkami medycznymi w regionie aneksy do dotychczasowych umów na świadczenia medyczne. Wiele kontraktów będzie obowiązywało do czerwca przyszłego roku. Do tego czasu może być już gotowy projekt ustawy dotyczący finansowania opieki zdrowotnej z budżetu państwa i likwidacji N F Z u. Marta Janota.
W Zagłębiowskim Centrum Onkologii drzwi się nie zamykają. Nie zamyka się też budżet. Dla pacjentów wizyta w szpitalu to nerwowe oczekiwanie na diagnozę, a dla dyrekcji oczekiwanie na decyzję dotyczącą kontraktu.
Narodowy Fundusz Zdrowia zamiast przygotowania nowych konkursów zaoferował nam aneksy do dotychczas obowiązujących umów. Jest to bardzo niekorzystne dla szpitala, nie tylko naszego, ale myślę dla wszystkich świadczeniodawców, ponieważ nie pozwala na jakikolwiek rozwój.
Placówka ma dziesięć milionów złotych długu. W opinii dyrekcji szpitala powstał on w ciągu ostatnich piętnastu miesięcy w wyniku aneksowania dotychczasowych umów. Pomimo inwestycji w sprzęt placówka nie mogła liczyć na nowy kontrakt.
My mogliśmy podpisać aneksy do umów, które obecnie obowiązują. To jest dla wszystkich placówek, które posiadają kontrakt, mogliśmy te umowy przedłużyć. Jak będzie dalej, jak będzie wyglądało kształtowanie opieki zdrowotnej, takie decyzje na pewno wkrótce będą zapadać w Warszawie.
Zgodnie z zapowiedziami ministra zdrowia N F Z ma zostać zlikwidowany, a opieka zdrowotna ma być finansowana z budżetu państwa. Projekt ustawy regulującej te kwestie zgodnie z zapowiedziami resortu będzie gotowy nie wcześniej niż w połowie przyszłego roku.
Prosimy o jasne wytyczne, trochę czasu i wtedy dobrze się przygotujemy do nowych kontraktów, które prawdopodobnie będziemy zawierać w przyszłym roku.
Zgodnie z zapowiedzią ministra zdrowia zmiany będą wprowadzane etapami. Określone grupy świadczeń będą przekazywane do finansowania z budżetu państwa. Niektórzy dyrektorzy szpitali obawiają się tych zmian.
To nie rozwiązuje sprawy, bo to jest tylko mieszanie w kotle bez dosypania pieniędzy. Jeżeli nie będzie zwiększona składka, nakłady na zdrowie, to żadne zmiany organizacyjne się nie powiodą.
Rolę płatników regionalnych z dosyć szeroką autonomią będą prawdopodobnie pełniły instytucje, które powstaną przy wojewodach.
Trudno mi komentować zapowiedzi, będzie łatwiej wtedy, kiedy będą konkretne rozwiązania prawne.
Na razie muszą więc wystarczyć rozwiązania tymczasowe. Aneksy wielu placówek medycznych w województwie śląskim są ważne do czerwca przyszłego roku.
Nie ma w zasadzie w tym momencie dla jednostek na ten moment perspektywy strategicznej, czyli inwestycje, które zostały poczynione lub które są planowane, stoją pod pewnym znakiem zapytania.
W sprawie zmian organizacyjnych w służbie zdrowia rząd zapowiada konsultacje również z ekspertami do spraw finansów publicznych. Planuje także jej odbiurokratyzowanie.
Z jednej strony możemy mówić o potrzebie pewnej zmiany mentalnej. No bo powiedzmy sobie szczerze, styk medycyny i ekonomii nie brzmi zbyt dobrze. Ale czy w obecnym, czy w przyszłym, nowym systemie będziemy mieli do czynienia z wydatkowaniem środków publicznych?
Zgodnie z oczekiwaniami Ministerstwa Zdrowia nakłady na opiekę medyczną w Polsce powinny wzrosnąć w ciągu kilku najbliższych lat, co najmniej do poziomu sześciu procent P K B. Marta Janota, Aktualności.
Makabryczne znalezisko w Radzionkowie. Pracownik demontujący ogrodzenie na terenie sadów znalazł zwłoki siedmiomiesięcznego płodu. Zwłoki płci męskiej były zawinięte w ręcznik i reklamówkę. Jutro mają być znane wyniki sekcji zwłok. Policja sprawdza kilka hipotez i próbuje znaleźć matkę. Każdą informację na ten temat można zgłaszać w Tarnogórskiej Komendzie Policji lub pod numerami alarmowymi dziewięć dziewięć siedem i sto dwanaście.
Zgłoszenie, że na terenie sadów w Radzionkowie, w rejonie ulicy Knosały, pracownicy, którzy wykonywali prace porządkowe, znaleźli reklamówkę. W reklamówce miało być ciało małego dziecka. Po przyjeździe na miejscu policjanci potwierdzili ten fakt. Faktycznie w reklamówce zawinięte w ręczniku wstępnie określony zostało znaleziony siedmiomiesięczny płód. Ciało to zostało zabezpieczone do dalszych badań, do sekcji zwłok i to też nam określi przyczynę zgonu i ewentualne bliższe informacje co do samego zdarzenia. Aktualnie no, prowadzimy czynności, które mają ustalić nam wszelkie okoliczności tego zdarzenia i tego makabrycznego w, w sumie znaleziska.
Obwodnica drogowa i trasa narciarska. Co mają wspólnego? Obie te inwestycje w województwie zablokowali ekolodzy. W Wodzisławiu Śląskim trzeba opracować nowy raport o oddziaływaniu na środowisko drogi głównej południowej. Ta w planowanym biegu mogła zagrażać żabom i jaszczurkom. Natomiast w Szczyrku po latach batalii w końcu zostaną poszerzone trasy na Skrzycznem. Oczywiście tak, by narciarze nie przeszkadzali nietoperzom. Szymon Oślizło.
Równa jak stół. Dziś odciąża ruch w Jastrzębiu-Zdroju. Za kilka miesięcy odciąży gminę Pawłowice. Droga główna południowa kończy się tu. Rondo na granicy z Mszaną, stąd przez gminę Godów i Wodzisław Śląski miała prowadzić do Raciborza. Miała.
Dba się bardziej o przyrodę, o zwierzątka niż o człowieka.
Inwestor w sądzie przegrał z ekologami, choć wszyscy byli już pogodzeni z pierwszym przebiegiem trasy. Mieszkańcy zaakceptowali, że będą musieli się przeprowadzić. Niektórzy kupili nowe działki.
Ostateczna decyzja środowiskowa na poprzedni przebieg drogi została wyrokiem sądu administracyjnego uchylona. Natomiast pracujemy w tej chwili nad uwzględnieniem Nowych danych.
Nowe dane uwzględniają występujące na terenach podmokłych siedliska żab.
To jest wariant po poprawkach związanych z protestami ekologów.
W Godowie zachodzą w głowę, jak to możliwe, że płazy i gady mogą wygrać z planami człowieka.
Dla nas, dla Urzędu Gminy jest to przebieg nie do przyjęcia, dlatego że w tym momencie mamy trasę przesuniętą praktycznie pod same budynki mieszkalne.
Mieszkańcy zapowiadają, że jeżeli droga nie powróci na pierwszy zaprojektowany szlak, będą protestować.
Ktoś mu nie po kolei w głowie. Było spotkanie z mieszkańcami i padło pytanie, gdzie są ci panowie ekolodzy? No, nie było nikogo.
Kilka stanowisk kumaka górskiego. Wykazano też obecność jedno stanowisko rosiczki.
To już inna trasa, ale problem ten sam. Stok na Skrzycznem, przez niektórych uważany za najlepszy w Polsce, ma certyfikat Światowej Federacji F I S i nietypowego lokatora. W tutejszych jaskiniach ponoć mieszka podkowiec mały. Poszukiwania nietoperza trwały miesiącami. Wstrzymano rozbudowę trasy.
To jest piękne góry, które są niewykorzystane. To jest raptem kilka tras.
Głośne protesty ekologów zablokowały inwestycje na trzy lata. W końcu znalazły się pieniądze, a władze Szczyrku postanowiły szerokim łukiem, tak na wszelki wypadek, ominąć jaskinię.
Myśmy troszeczkę ustąpili, organizacje też zrozumiały, że narciarze, że mieszkańcy są ważnym podmiotem.
Bo sąsiednie miasta inwestują w stoki, a narciarz turysta wiadomo to zarobek. Konflikt na linii inwestor-ekolog to dziś chleb powszedni. Nieważne, czy powstaje droga, stok czy fabryka.
Faza robienia oceny oddziaływania na środowisko jest tutaj kluczowa i myślę, że już jesteśmy bardzo doświadczeni w Polsce w przygotowaniu tego typu dokumentów.
Problem w tym, że oddziaływanie na środowisko inaczej pojmuje mieszkaniec, inaczej ekolog. Szymon Oślizło, Aktualności.
W miejscu budynku Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych powstaną dwie wieże z powierzchnią biurowo-handlową. Wysokością mają dorównywać najwyższym budynkom w Katowicach. Dziś inwestor otrzymał od miasta zezwolenie na budowę. Do końca roku działka, na której teraz zalega gruz, ma być uporządkowana.
To osiągnięcie tak zwanego kamienia milowego, czyli bardzo istotnego elementu w procesie przygotowania inwestycji. Tak naprawdę od tego momentu możemy spokojnie już planować rozpoczęcie robót budowlanych. W tym miejscu powstaną dwa bardzo wysokie budynki, które będą połączone podziemnym parkingiem i ich realizacja będzie realizowana w etapach. Najpierw powstanie jeden budynek, następnie drugi. Architektura na pewno będzie wysokiej klasy, no, sąsiedztwo zobowiązuje.
Rozbiórka D O K P trwa od roku. Dziś do wyburzenia pozostają tylko piwniczne powierzchnie. Teren ma być wysprzątany do końca grudnia. Na razie nie wiadomo, kiedy ruszą prace budowlane i jak będą wyglądać nowe drapacze chmur. Według zapowiedzi inwestora mają dorównywać największym budynkom w Katowicach. To oznacza, że będą miały około stu dwudziestu metrów wysokości.
Bielscy strażacy mają nowoczesne Centrum Zarządzania Kryzysowego. Dziś uroczyście je otwarto. Inwestycje sfinansowały samorządy. Strażacy otrzymali również pięć nowoczesnych samochodów, które kupiły między innymi przedsiębiorstwa działające na Podbeskidziu.
O to centrum staraliśmy się od pięciu lat, ponieważ dotychczas nasi dyżurni stanowiska kierowania pełnili służbę w małym pomieszczeniu, około dwudziestu metrów kwadratowych i tam w tym pomieszczeniu były prowadzone wszystkie działania. To nowe centrum ma trzy miejsca takie dyspozytorskie, stanowiska, ma dostęp do wszystkich map, wszystkie mapy są zdigitalizowane.
osiemset tysięcy złotych na stworzenie Centrum Zarządzania przekazał samorząd Bielska-Białej. czterysta tysięcy dało na ten cel Bielskie Starostwo Powiatowe. Inwestycje realizowano przez trzy miesiące. Z centrum można między innymi zdalnie otwierać bramy wyjazdowe w jednostkach Państwowej Straży Pożarnej, które oddalone są od Centrum Zarządzania Kryzysowego nawet o kilkanaście kilometrów. Emil Zegadłowicz to pisarz mało znany współczesnemu czytelnikowi, jednak spotkanie w Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej miało pokazać aspekty jego twórczości, które nadal obowiązują w dzisiejszej kulturze. W dyskusji wzięli udział autorzy i redaktorzy książki pod tytułem Emil Zegadłowicz – Daleki i bliski.
Pożądanie przedranne lubieżnie łaknie pomocy, a kogut czerwony, śmierć rewolucyjna wiedzie pod drzewa zgłodniałe, gdaczące kury.
Książka jest prezentacją takiego zbiorowego wysiłku badaczy trzech środowisk, przede wszystkim tych trzech środowisk, krakowskiego, trochę warszawskiego i katowickiego, śląskiego tutaj, tych trzech uniwersytetów. No i zdecydowaliśmy się, że wydamy w wydawnictwie naukowym Uniwersytetu Śląskiego no, taką zbiorową pracę, w której odświeżymy, odnowimy, w nowy sposób zinterpretujemy twórczość Emila Zegadłowicza.
Twarzą w twarz to tytuł wystawy katowickiej artystki Renaty Bonczar. To wielokrotna laureatka najważniejszych konkursów malarskich w Polsce. Jej prace fotograficzne można zobaczyć w Galerii Polskiego Radia Katowice na żywo.
Ślad po tym, co zrobiłam w przelocie, w pośpiechu. Złapałam trochę światła, trochę siebie. Teraz widzę, jaka byłam różna i myślę, to jest też taki fajny zapis, no po prostu prawie że historyczny, bo to jest kilkanaście lat, a dzisiaj właśnie, jak sobie uświadomiłam, jest trzydziestopięciolecie mojej oficjalnej pracy twórczej.
Malarka prezentuje tym razem cykl swoich prac rozpięty formalnie między fotografią, grafiką i plakatem. Artystka ma na swoim koncie dziesiątki wystaw indywidualnych i zbiorowych oraz wiele nagród. W jej pracach widać wpływy jej mistrza Jerzego Dudy-Gracza.
I tym spotkaniem z Renatą Bączar kończymy aktualności. Za chwilę będzie mniej kulturalnie, czyli pojawi się Robert Walczak z wiadomościami ze świata sportu. Ja już kłaniam się. Do zobaczenia.